Dzisiejsze wydarzenie odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta miasta Nowego Sącza, pana Ludomira Handzla. E, proszę powiedzieć, jakie życzenia chciałby pan złożyć nowosądeczankom?
No na pewno to, co jest najważniejsze, to jest szczęście, bo ono tak naprawdę powoduje, że warto żyć, warto iść do przodu i warto zmieniać ten świat. Także szczęście dla wszystkich, ale szczególnie dla kobiet, to chyba życzenia, które są zawsze aktualne.
Super, dziękujemy za piękne życzenia i oby więcej takich wydarzeń.
Szczęścia życzę.
Dziękuję.
Do widzenia.
Piękny dzień, Dzień Kobiet, a jest ze mną radny miasta Nowego Sącza, pan Krzysztof Ziaja, który zorganizował prezenty, upominki, niespodzianki dla nowosądeczanek. Skąd pomysł?
Dzień dobry. Pomysł kultywowany jest, odkąd piastuję zaszczytną funkcję przewodniczącego zarządu osiedla Kochanowskiego. Jest kultywowany dlatego, że ziarno trafiło na podatny grunt. Otóż wspaniale jest współpracować w sytuacji, jeśli dookoła siebie ma się osoby, które są wrażliwe i życzliwe. Do takich osób w szczególności można zaliczyć pana prezesa Jarosława Iwańca, prezesa Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, bo nie byłoby możliwe działanie takie, jak działamy, bez wsparcia i bez tutaj zauważalnej i widocznej pomocy Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Przy okazji powiem, że w akcji naszej od wielu lat wspiera nas pan prezydent Ludomir Handzel. Cieszę się, że mam przyjemność organizować tego typu akcje od blisko ponad czterech lat.
No proszę, a ile pań zgłosiło się w tym roku do projektu?
W tym roku dwieście osiemnaście pań się zgłosiło, z tym, że część odwiedz-, odwiedziłem w domach, bo nie były w stanie uczestniczyć tutaj w naszym spotkaniu ze względów czy to zdrowotnych, czy ze względu na obawy. Wiadomo, mamy sytuację pandemiczną, mamy problemy związane z obostrzeniami, które obowiązują, stąd, ten, stąd, stąd też nie każda z pań zdecydowała się przybyć, ale jestem także od tego, żeby te panie odwiedzać i sześćdziesiąt jeden osób udało mi się już dzisiaj odwiedzić. Jeszcze mam trzy panie, które odwiedzę wieczorem.
Wow, i jaka była reakcja mieszkanek Nowego Sącza, kiedy pan bezpośrednio je odwiedził u nich w domu, mieszkaniu?
W pamięci mam jedną sytuację, która do tej pory sprawia mi wielką radość, bo odwiedziłem panią, która bardzo schorowana, jest przykuta do łóżka i jeździ na wózku inwalidzkim i powiedziała takie mniej więcej słowa, że widziała mnie w telewizji z panem prezydentem Handzlem i czy znam pana prezydenta Handzla, bo proszę go ode mnie pozdrowić. A ja powiedziałem w ten sposób, proszę panią, postaram się zadzwonić do pana prezydenta i być może będzie szansa, że jak będzie miał czas i odbierze telefon. I tak się też stało. Wykręciłem telefon, mówię do pana prezydenta, że jestem u pani na ulicy Sichrawy i pani by chciała dwa słowa z prezydentem. No i tam pani, że tak powiem, nie mogła uwierzyć w to, co się wydarzyło, a świadkami tego była dosyć liczna rodzina, także to utkwiło mi w pamięci, bo dla tej pani było to coś wyjątkowego, że miała okazję porozmawiać z prezydentem i pan prezydent z okazji Dnia Kobiet złożył jej życzenia No to taka, powiem sobie, ciekawostka. A w ogóle przyjęcie, z którym się spotkałem, było bardzo sympatyczne i, i jest to, to są to chwile, o których długo będę pamiętał i które zapadną, można powiedzieć, na długo pamięci.
Bardzo miły gest. A co znajdziemy w paczce?
W paczce znajdziemy upominki, niespodzianki, a wśród tych niespodzianek znajdziemy artykuły spożywcze, znajdziemy coś słodkiego, znajdziemy coś do picia, są też ciastka, kawa, herbata, kakao, szynka, biszkopty, czekolada i jest też taki symboliczny kubeczek, który pokazuje o naszej wspólnej miłości do Nowego Sącza.
No piękne, I love N S, super.
Tak jest, tak jest.
Bardzo praktyczny prezent, miły gest z Pana strony, za co bardzo dziękuję w imieniu wszystkich nowosądeczanek.
Zatem, a ja przy okazji na ręce pań, korzystając z okazji, że mam przyjemność z panią rozmawiać, na pani ręce w imieniu swoim, w imieniu Zarządu Osiedla Kochanowskiego, ale także, jak sądzę, w imieniu pana prezydenta, przekażę, przekazuję najszczersze życzenia wszelkiej pomyślności, zdrowia i aby pani, że tak powiem, podobnym uśmiechem jak dzisiaj miała okazję spotkać się z nami za rok.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Było świetnie. Jak zawsze wszystko dobrze zorganizowane. Pan Krzysztof robi dużo rzeczy dla wszystkiego dla naszego osiedla.
Super, a jakie mamy prezenty? Widzę, że kwiaty są.
Prezenty mam bardzo różnorodne. Jest szyneczka, herbatka, ciasteczka.
O! No pięknie, super. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.